Mam 1000 zł i przez następną godzinę każdy, kto mnie rozśmieszy, dostanie 50 zł, a pieniądze, które obronię i zostaną, przeznaczam na Fundację Cancer Fighters na walkę z rakiem, także kibicujcie mi, żeby zostało jak najwięcej. Jeżeli mnie rozśmieszycie, dostaniecie 50 zł, proszę bardzo.
Co łączy czarną osobę ze ścianą? Łańcuch.
<laughs> LOL, łańcuch.
Przychodzi baba do lekarza i mówi: doktorze, bo ja nie mam cycków. A lekarz do niej: aj, aj, aj.
Ciekawy żart.
Widzisz moją karnację?
Czyli możesz z tego żartować, tak?
Ja mogę, ja mogę. Mam pasa.
Jaki jest idealny zawód dla rodziców? Bycie TikTokerem. Zawód, bo zawodzą się, mogą się zawieść tym, nie? Średniawo, dobra.
Jeżeli mnie rozśmieszysz, dostaniesz 50 zł. Proszę bardzo.
To jak się nazywają takie same drzewa? Klony.
Rozśmiesz mnie, a dostaniesz 50 zł. Proszę bardzo.
Idzie sobie prostytutka ulicą i mówi: o Boże, a Jezus: o kurwa.
Jeżeli mnie rozśmieszysz, dostaniesz 50 zł. Proszę bardzo.
Idą sobie dwie mrówki przez lodowisko i jedna mówi do drugiej: uważaj, przerębel, bel, bel, bel.
Generalnie pewnego dnia byliśmy w takim śmiesznym stanie u mnie w domu.
Czym się różni teściowo od słońca?
Czym?
Tym, że słońce jest gorące.
No i sobie uznaliśmy, że sobie zjemy płatki. No i w którymś momencie uznałem, że podejdę do pomarańczy.
A teściowa już nie, bo zimna leży w grobie. Także...
No i biorę tą pomarańczę i rzucam w tego debila tą pomarańczą.
Co mówi kanibal do sprinterów? Fast food.
To chyba był żart taki, że jak mówi kanibal na sprinterów.
Nie wiem.
Wtedy ja, jako profesjonalny gracz piłki, wywaliłem w tą pomarańczę z główki. Ona wpadła w nasze płatki, rozwaliła obie miski na podłogę.
15 minut wytrzymałem i jeszcze się nie rozśmieszyłem, ale już było blisko.
Jego brat wyszedł z pokoju, poślizgnął się na płatkach, uderzył się głową w miskę dla psa z wodą.
Czym się różni kobieta od granatu?
Czym?
Niczym. Jak zabierzesz pierścionek, oba zabierają pół domu.
Bardzo ciekawe, no.
Wtedy przyszła jakaś starsza pani z dołu, zapytała, co tu się dzieje. Jego brat leży z głową w misce dla psa. Ona wchodzi, pyta, co tu się dzieje. Kurde, myślałem, że to wyjdzie trochę lepiej.
Słuchaj, ile zajmujesz się magią?
14, 15 lat jakoś tak.
I jakiego czasu nagrywasz na YouTubie?
11 lat.
Słuchaj, żart wygląda tak, że ty masz milion subskrypcji, a Hejka Tulenka ma 1,5 miliona. I ona nawet nie ma tyle lat, ile ty uczyłeś się magii.
5 dych, proszę bardzo, brawo.
Niedawno miałam maturę i dostałam 100% z polskiego ustnego.
Dlaczego blondynka nie zrobi kariery w lekkoatletyce?
Za bardzo nie wiem, jak do tego doszło.
Bo zaczęłaby mierzyć skok w dal stoperem.
Były bardzo miłe panie. Dostałam pytanie o jakichś domach, więc powiedziałam, że no, Mickiewiczowi było na emigracji smutno.
Ja jestem formalnie blondynem, więc...
Czyli nie przymierzasz się do kariery w lekkoatletyce?
Było coś o jakichś gruszach, więc powiedziałam, że to nawiązuje do Litwy, ojczyzna moja. I powiedziałam, że tam był taki cytat, że grusze srebrne siedzą na gałęzi i coś tam miedzą płynie.
Rozśmiesz mnie, a dostaniesz 50 zł.
Jak nazywa się pies, który nie ma łap? Nieważne, bo i tak nie przyjdzie.
Potem zapytały się mnie, czym jest dla mnie dom. Skończyłam na mówieniu o przystanku autobusowym i o tym, jak mam chłopaka. Nie pytały mnie o to, ale uznały, że to było smutne, nawet się trochę wzruszyły.
Wiesz, co będzie śmieszne?
Co będzie śmieszne?
Jak ci teraz cofną maturę. Haha. Stand-up już niedługo. Zapraszam serdecznie. Link w opisie, można się zapisywać jeszcze przed premierą.
Czym różnił się Hitler od Putina? Hitler nikomu nie żałował gazu.
Ten ostatni jest mocny. Piszcie mi w komentarzach, ile razy się zaśmialiście i na których żartach.
Jak nazywa się pies w łap? Nieważne, i tak nie przyjdzie.
Ej, o co w ogóle chodzi dzisiaj?
Czego Harry Potter to film fantazyjny? Bo Rudy miał przyjaciół.
No to jest to. Bardzo przepraszam wszystkich, którzy mi kibicują. Rudych też przepraszam. Coś jeszcze?
Dupa.
Klasyk. Przecież mamy 45 minut, jeszcze 15 minut. Zobaczymy, ile kasy mi zostanie. Mnie rozśmieszysz, dostaniesz 50 zł, proszę bardzo.
Musisz powiedzieć, że masz problem, okej? Masz do mnie problem?
No mam do ciebie problem.
Wiesz, co trzeba z nim zrobić?
Co trzeba z nim zrobić?
Z problemem trzeba się przespać.
Powiem ci tak, dam ci 5 dych, bo drgnąłem. Patrz, i jak będziesz patrzeć na moją lewą rękę... Patrz, przyjrzyj się. Ale nie, widzisz moją rękę, widzisz?
Widzę.
O, widzisz, no. Widzisz, o.
Czy wiesz, jak zabić 12 much naraz? Wystarczy, że uderzysz patelnią etiopskie dziecko w twarz.
Co na obiad? Nic. Wczoraj też było nic. Robiłem na 2 dni.
Jadą dwie blondynki motocyklem. Jedna mówi, patrz jaki piękny las. A druga mówi, kurde, nie widzę, bo mi drzewa zasłaniają.
Co robi blondynka naga przy ognisku? Podnieca ogień.
Rozśmiesz mnie, a dostaniesz 50 zł, proszę bardzo.
Wiesz, kto wymyślił miłość? Żydzi, żeby nie płacić pieniędzy prostytutkom.
Co najszybciej rozkłada asfalt w Afryce?
Słońce?
Nie, Ebola.
No tak.
A? Wyszło, co?
Siema.
Mogę cię przelecieć? Się jest normalnie, spokojnie.
Ale to jest rozśmiesz mnie.
Przeskoczę, no To cię rozśmieszę, jak cię przeskoczę.
Nie sądzę. Rozśmiesz mnie, a dostaniesz 50 zł, proszę bardzo.
Co robi Jezus na skrzyżowaniu? Nawraca.
Idą sobie trzy żółwie przez pustynię. Jeden idzie i przed sobą widzi nic, pustynię, a za sobą widzi żółwia.
Jedzie Rudy i Ruda w aucie. Kto prowadzi?
Nie wiem.
Policjant.
Idzie drugi żółw za nim, przed sobą widzi żółwia, a za nim drugiego żółwia. Ostatni żółw przed sobą widzi żółwia, a za sobą widzi żółwia. Czemu ten ostatni widzi żółwia?
Nie wiem.
Bo to żółw kłamczuszek. A czemu Ania nie ma zębów? Bo ma wywalone.
Proszę bardzo. Słuchajcie, muszę wytrzymać jeszcze jakieś 10 minut, także walczymy.
Najstraszniejsza roślina w chińskim, azjatyckim lesie.
Bambu!
Znowu! Pamiętacie tego typa z początku odcinka? Co mnie przestraszył, to jest jego kolega. Jeżeli mnie rozśmieszysz, dostaniesz 50 zł, proszę bardzo.
Idą sobie trzy żółwiki. Tak?
Przez pustynię?
No.
I nie mów, że ostatni jest kłamczuszkiem. Ale jak 3 na 3 trafię, że znam puentę, to ja dostaję 5 dych, tak?
Nie.
Dobra, no dawaj drugi, no.
Mogę ci dać 2 złote.
2 złote, dobra.
Idzie baba do lekarza, a?
Lekarz to baba.
Wow, niesamowite.
Nie, jak ktoś mi wytłumaczy ten żart, to zapłacę 5 dych, nie?
Co robi piłkarz na ulicy?
Stoi w korkach. 2 złote.
To mam 2 złote, mam.
2 złote. 3 puenty odgadłem, 2 złote wygrywam, dawaj.
Proszę.
O, dorzucamy do naszej zbióreczki, proszę bardzo, 2 złote.
Ej, no to ty jak oferujesz każdemu 50 zł, to masz potencjalnie dużo kasy w kieszeni.
To prawda.
Cudownie, też chcę tyle kasy w kieszeni.
No to trzeba ciężko pracować.
Tak? Mogę ci mój dyplom pokazać.
O, to może być dobry żart.
A jeszcze za pierwsze miejsce, patrz, patrz.
O, Egurola.
Cześć.
O, jest Agustin. Pan dyrektor, no.
Fajnie, co? A jak zatańczę ci breakdance'a, to się zaśmiejesz?
Ale to, poczekaj, to ty zatańczysz? A ja się będę z tego śmiał, jak się będziesz czuła?
Cudownie. Jak gwiazdę zrobię nawet.
Wszystko za 5 dych zrobię.
Proszę, on zrobi...
Rozśmiesz mnie, dostaniesz 50 zł, Timur, proszę bardzo, to jest twoja szansa.
Idzie sobie chłopak przez las, patrzy w gówno w las, nie? Dobra, no nieważne, nie przejmuje się, idzie dalej.
Konkurs talentów to nie ten odcinek, ale spoko.
Patrzy, już nie w las, teraz w gówno, ale widzi dwa gówna leżą na ziemi. Nie wie, o co chodzi. Dobra, chuj, no idę dalej.
Hej ho, hej ho,
Idzie dalej sobie, patrzy, a tam kolejne gówno. Nie wie, o co chodzi. Dobra, no nie przeszkadza mu to, no każdy ma potrzebę, nie?
A to ty wygrasz jakiś konkurs taneczny w ten sposób?
Nagle widzi domek pośrodku lasu, nie wie, o co chodzi. Postanawia wejść do tego domku, nie? No i puka, nikt nie odpowiada, no to wchodzi.
A to był jakiś taki...
Hip-hop.
Bo nie powinnaś mieć też podstaw breakdance'u jako hip-hopowiec?
Patrzy, a tam jakiś dziadek. Mówi: panie, skąd tu tyle gówna? On, wiesz co, kiedyś tutaj była piękna księżniczka, która została uwięziona w wieży. Jej ojciec powiedział, że kto zdoła ją uwolnić, dostanie ją po prostu jako żonę, nie? No i tak słucha, dalej mówi i tak, dobra panie, ale skąd tu tyle gówna? A on, nie wiem, ktoś se nasrał.
To jest pierwsza transakcja w serii tych odcinków, w której ja wyszedłem na plus, bo zarobiłem 2 złote, które przekażę razem z resztą pieniędzy na walkę z rakiem do Fundacji Cancer Fighters.
O, no to miło, mogę ci dać jeszcze 2 złote.
Masz jeszcze 2 złote? Super. Słuchajcie, mamy już dodatkowe 4 złote i wszystko to, co utrzymałem z 1000 złotych, nie śmiejąc się. Dlatego tak byłem zmotywowany.
To by od razu mówił.
No nie, no bo jakbym wam powiedział, to byście nie próbowali. A to są, byłyby, znaczy potencjalnie, bo nie jesteście śmieszni, to byłyby potencjalnie uczciwie zarobione pieniądze.
Ej, my byliśmy bardzo śmieszni.
Piszcie, jak uważacie w komentarzu, no.
Nie bądźcie hejterami, kochani. Wspierajmy się.
Wiesz co, ja myślę, że ludzie to by się najbardziej śmiali, jakbyś zatańczyła hip-hop.
Roast. Subskrybujcie kanał po więcej takich filmów. Oczywiście pieniądze przelewam na Cancer Fighters. Pozdrawiam i przepraszam, że obroniłem tak mało pieniędzy. Do zobaczenia i pozostańcie magiczni.